Przypomnijmy, że od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku działa elektrownia atomowa w Rumunii. Ten operator rumuński podjął decyzję również o współpracy z NuScale'em i kilka tysięcy osób w Rumunii ma doświadczenie od wielu lat w tej pracy. W związku z tym uznaliśmy, że dobrze jest skorzystać z tego doświadczenia. Jest prawo, które oczywiście wskazuje na pewną ścieżkę, którą formalnie musimy przejść i z tego punktu widzenia oczywiście nic się nie zmieni, tak, w sensie tych dat i terminów i dokumentów, które musimy złożyć. Natomiast to, co pomaga na pewno, to jest akceptacja i ta chęć pomocy i atmosfera. To tak. Natomiast czy to rzeczywiście skutkuje skróceniem terminów? No tutaj są te formalne już wymogi i raczej wydaje się, że, że nie. Dzisiaj prezentujemy model reaktora. W ten sposób wizualizowaliśmy to, co, o czym de facto mówimy, co jest też trudno pokazać, wytłumaczyć. Natomiast tutaj właśnie dzisiaj jest ta prezentacja reaktora, w jaki sposób on działa. Natomiast przypominam, że w zeszłym roku w Karpaczu ogłosiliśmy początek współpracy z NuScale'em. W lutym tego roku podpisaliśmy umowę na wykonanie studium wykonalności i w ramach tej umowy w lipcu złożyliśmy już pierwsze dokumenty, pierwszy wniosek, pierwszy wniosek o wstępny raport bezpieczeństwa do Państwowej Agencji Atomistyki i teraz kolejne miesiące, dwa najbliższe, czekają nas kolejne, składanie kolejnych dokumentów.